Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Felicjan i zapraszam was na
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pewnie masz rację.
kolejny odcinek z serii Gothic. Jest to chyba trzeci na moim kanale.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
No, pogadajmy sobie z tym panem, jego mościem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie mój problem.
Chciałbym przyłączyć się do cieni.
Chciałbym przyłączyć się do cieni.
O.
Nie będę dalej słuchał tej
W takim razie powinieneś wiedzieć, że Gomez nie toleruje błędów.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Jeśli chcesz zostać jednym z nas, musisz być gotów pójść za nim choćby w ogień. Tylko niecała połowa z tych, którzy próbowali, została przyjęta.
Luzik.
A co się stało z resztą?
Pewnie siedzą w nowym obozie i pałaszują ryż.
Kiedyś
To zawsze tak się dzieje.
<laughs>
sprawy załatwiało się inaczej.
A to chyba z nim nawet gadałem już w poprzednim odcinku. Niestety nie mogę się na razie pozbyć jeszcze O
Niektórzy
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś?
właśnie, tego typa.
<laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. <laughs> Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj wylądowałem.
To się już więcej nie powtórzy.
Ty wylądować to powinieneś za coś innego. To nie, nie w tą stronę miałem iść w ogóle.
Od razu.
W tą chyba. A może i w tą. Chwila.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie, w tą, dobrze. Dobrze. Coś tu leży. A to chrzanów.
Kilku facetów bez przerwy próbuje mnie pobić. Paskudni ludzie z nowego obozu.
No to zaraz ja cię pobiję.
Bandziory jedne. Następnym razem powiem im, że kto ze mną zadziera, będzie miał z tobą do czynienia. <laughs> To ich nauczy.
Dobra, ja dostałem zwiewa. Mięsko. Przydatne. Why not? Dobra, co tu jeszcze mogę zrobić? Mogę coś z tym wiadrem zrobić? Nie. Dobra, zaraz. Co, jak, gdzie, jak, tu w ogóle, po co i na co? Tu miałem się gdzieś udać. Tu się wracam. Czyli tutaj na pewno mam nie iść. A więc tu trzeba będzie iść. Ale wziąłem sobie wrzut. Nie! Odsuń się ode mnie. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakują. O, zwiał do chaty.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
<laughs> Ale zwiewa. Chłop biegnie. Kto... Co to jest? Czyli to czyja chata? Dobra, nieważne. Idziemy tutaj w tę stronę. O Jezus. Co to jest? Jakaś nora.
Ludzie zawsze gadają.
Na bimber przyszłem.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Myślałem, że to się skończyło.
Na nikim nie można polegać.
Paplaniny.
Nie będę dalej słuchał.
Coś tu mogę...
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Hej, ty!
Myślałem, że to
można polegać,
Dobra, luz.
skończyło dawno temu.
od co?
Hej, ty! Nie masz tu czego szukać.
Hej, nowa twarz!
Siema.
Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za
To się już nie powtórzy.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
niewielką cenę.
Z tego co mi wiadomo, to mam ci wpierdzielić.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wybierz coś.
Co ty tu masz?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Bryłka rudy.
To nie było zbyt mądre. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Co za
To sprzedamy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przyjmij.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
To już sprzedałem mu. Teraz pójdźmy sobie tutaj, bo tutaj chyba prawdopodobnie musimy się udać.
Głupota. Lepiej się w nic nie pakować.
To jest południowa brama chyba, tak? Aha, to nie, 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 nie. To jest południowa brama. To tutaj nie, musimy jeszcze dalej odbić.
Skończ tę paplaninę, co?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie mój problem.
Tam jeszcze możemy pójść. A chcę zwiedzić tutaj całe miasto i dopiero później udać się tam dalej. Tam prawdopodobnie mamy się udać.
Dlaczego za...
W dalszej kolejności.
To nie było zbyt mądre.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Kopaczy tu pełno. O!
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Najarany.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
A która ścieżka?
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Dobra, to później chyba do niego trzeba będzie zagadać.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach.
Patrzcie jak jara.
Może czegoś potrzebujesz?
Gibonka. Pyk.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
O, i szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak?
Tak.
Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai. Kalom jest alchemikiem, posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający.
Chciałbym go od niego odkupić. Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju.
No ładnie.
Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy, nikt cię nie zna. Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów.
Spoko.
Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę. Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
No pewnie, że zajumie. To nie... Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Gdzie jest ten cały obóz?
Gdzie jest ten cały obóz na bagnie?
Wyjdź z zewnętrznego pierścienia przez południową bramę, potem skieruj się na wschód. Najlepiej będzie, jak weźmiesz mapę. Mam tu jedną. Kosztuje 50 bryłek.
Południowa brama to ta przy zawalonej wieży, tak?
Dokładnie.
Żartujesz sobie, nic ci nie będę od ciebie kupował. Ale ten tutaj. No ja pierdzielę. Fu. Dobra, chodź, idziemy.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale. Chodź za mną.
Idziemy ze zjaranym tutaj parwezem. Jeszcze sobie zapiszę. Pyk. Tak szybko, żeby w razie czego był. O, coś się
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
zbagowało się troszkę. Bieg, bieg.
Zawsze to samo.
To już pełno dziur jest, ale to chyba to jest ta wieża zawalona. Jeszcze w ciemności idziemy. O, ścierwojadki. Czekaj, jagódka. Zbieram zioła. Grzybki, czekaj. Ja grzybków nie zbiorę. Tam są te kretoszczury. Można tak to ująć. Czekaj. Czekaj. Będę zielarzem. Ale przy okazji chcę zainwestować w łuk i nawalać trochę na odległość. Ty do tego chcesz podejść? Dawaj, to jest salamandra jakaś, nie? Jaszczur. Ale żeśmy go zaczekali. Jestem z siebie dumny. Możemy coś z niego wyciągnąć? O, chyba nie, ale tutaj jest ziele.
Idziemy. Ziołka sobie nie pozbieram. Ty, wy sobie jaracie, a ja to co? Wilk. Czy wiłk? No. No. A jego mogę chociaż przeszukać? Też nie. Pewnie znowu jest tak, że on dostał. Ale zaczynam jakieś punkty zdobywać z tym gościem. Że to zaczyna ciekawe wyglądać dosyć. Gdzie ty, kolego, jesteś? Zgubiłem cię gdzieś po drodze. O! Ważki. Odsuńmy się lepiej. Dostał. Ej! O, dupa. Czytaj. Ale mnie zarąbał. Nie no, muszę gdzieś tam dalej zapisać grę, bo to już faila złapałem.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Balparves. Idziemy.
Masz rację.
Potem sobie te grzybki pozbieram. Teraz idziemy po prostu na jaszczura i tak dalej.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Na razie nie mam zbroi niczego i to tak trochę ciężko jest. Tylko jagódkę sobie wezmę. Jagódkę sobie wezmę. Pyk. Chodź, idziemy, idziemy, idziemy. Też tutaj. I to ziółko tutaj. No. Czemu on nie ma takiego zespołu szybkiego reagowania? Tego jaszczura musimy zabić. Dawaj. Ale jaszczur jest twój. No, trafiłem go. Jeszcze raz mogę go teraz przeszukać? No. Nie. Chodź, idziemy. Patrz, zobacz, zobacz. Czai się na nas piesio. A to te drzewka tutaj. A to tylko tak.
On ma łuk. No. No. Czekaj. Zapiszmy sobie tutaj. Super.
Schowaj twoje
No spokojnie. Jakieś bugi lekkie. Ustawienia jeszcze sobie. Gra. Podpis. Tak. Sobie ustawimy podpisy jeszcze. Chodź. Kolego. To ty masz prowadzić, nie ja. Ja się tych... No. No super. Dobrze, że zapisałem. Idziemy.
Schowaj broń!
No spokojnie. Ty musisz atakować, bo ja nie mam nic. Czym mógł się obronić. Praktycznie przed tym. Help. Help. Tego sobie nie odmówię. Chodź. Tam są jakieś muchy. Pyk. Dobrze. Ty to bij. Aha. Czyli tam to po prostu nie ma. Nie miało nic. O, trochę warte. Bueno, nie ma to tamto. Pełno zwierząt, jest jagoda. Wasza... Chodź. Ty tu jesteś koks, nie ja. No czekam. Ty to niszcz. No dawaj. Aha, oni się tutaj wszyscy nawalają. No. No, nie mogę trafić.
Ała.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz!
Przez przypadek go zacząłem bić. A. Ciągle tutaj.
Schowaj broń! Co ty wyprawiasz? Szukasz guza?
No dawaj, chodź. Taki z ciebie kozak?
Sam się...
No co to było?
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz!
Nie! Jeszcze dałem nową grę. Ale fail. Miliard fail. Czytaj grę. 15 tysięcy faili zaliczę przy nagraniu tego, no słyszysz?
Schowaj broń!
No. Chodź. Teraz muszę gdzieś tam zapisać dalej kawałeczek. Widać, że jestem no nowicjusz, jeśli chodzi o Gothica. Mimo wszystko, że to jest klasyk. Dobra, niech on bije. No. Może ktoś to skupi. Wszystko. On bije. Tam. Już pobijesz? O, gwiazda. No. Ten mój interfejs. Znaczy moja nieznajomość interfejsu jest... Pyk. No. Jeszcze zapiszę. Na jednym save'ie na razie możemy grać. Chodź. Tam widzę już kolejnego gada. Nawet dwa. Mam nadzieję, że je ominiemy. Nie będzie chciał ich atakować. Bo będzie trochę klopsik. Się na nas rzucą czy coś. Jest jeszcze jeden. Tego chyba trzeba będzie posiekać. A, sprytnie ich je wymijasz.
Tak obserwuję tą grę i widzę tu wiele niedociągnięć, no ale jak na grę z 2001 roku to nie jest gra zła jakoś. Ścierwojad. Już zasiekł. Dobra. Mięso zbieram, czekaj. Kawał drogi przed nami. Mógłbym tam w sumie jeszcze porobić misję w mieście, ale mnie ciekawi tutaj fabuła. Fabuła, którą tutaj właśnie, żeby dostać się dalej po prostu. Tam te poboczne to zrobimy sobie też przy okazji gdzieś. Będzie trzeba poszukać Neka, bo nam przecież zlecono takie zadanie. Ale to wszystko z czasem. Sorry kolego, ale jest tyle ziela przy głównej drodze, nawet nie muszę schodzić z drogi. Tamtego już mi się nie chce zbierać na przykład. O, ale może. Zioła uzdrawiające. No jeszcze tym lepiej. Używki, bo używki, ale są. O, to chyba jest to właśnie obozowisko, o którym była mowa.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno.
Spoko.
Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Spoczko.
Powodzenia.
To wracaj, ja tutaj tymczasem się udam do obozu. Widzę, że tacy sami naćpani stoją.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co cię tu sprowadza?
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Koks.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
Zatem wejdź. Będziesz tu mile widzianym gościem. Tylko staraj się przestrzegać naszych zasad. W obozie są miejsca, do których obcy nie mają wstępu.
Spoczko. Potrzebuję jakiegoś pancerza.
Ale nie chciałbym.
Potrzebuję jakiegoś pancerza.
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale na początek wystarczy ci szata nowicjusza.
Pedalska.
Lepszy rydz niż nic.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Oczywiście nie otrzymasz jej za darmo.
Kurde. Przepaska broń.
Wątpię, żeby to się kiedyś mnie to nie dotyczy.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Wow.
Niech będzie. Wezmę tę szatę.
Wróć, gdy będziesz miał wystarczająco dużo rudy.
Zawsze to samo. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
<laughs> Wstecz.
Od co? Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra, idziemy. Lester. Chyba...
To nie mój problem.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Powiedz mi o waszym obozie.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Bagiennym zielu.
Co możesz mi powiedzieć o bagiennym zielu?
Cóż, ziele rośnie wyłącznie na bagnach. Zanim da się je palić, trzeba je odpowiednio przetworzyć.
No właśnie.
Tym właśnie zajmują się nowicjusze. Ziele ma działanie relaksujące i uspokajające. Dzięki niemu można osiągnąć stan umysłu pozwalający na nawiązanie kontaktu ze śniącym. Część zebranego ziela wymieniamy ze starym obozem.
Chill out.
Tam też pozyskujemy nowych członków bractwa. Wielu z nich dołącza do nas tylko ze względu na ziele, ale przynajmniej pomagają nam w pracy.
No właśnie, co marudzicie? Koniec.
Niech śniący macie w swojej opiece.
To jest ich tam jakiś guru. Czyli co, z nimi możemy rozmawiać, czy coś? Zapiszę, w razie czego. Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku, kolego?
Oj, najarany.
Cześć, jestem tu nowy. Niech śniący będzie z tobą.
Najarany chłop, ciul.
Odezwałeś się do guru. Nigdy więcej tego nie rób. To bluźnierstwo. Jeśli jakiś mistrz zechce z tobą rozmawiać, sam się do ciebie odezwie.
No i ciul. Ale muszę porozmawiać z nim.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Jak znajdę miejsca w obozie?
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać wszystko, co warto tu obejrzeć.
Spoczko.
Pokaż mi jak
Pokaż mi jak dojść.
Do laboratorium prawdopodobnie.
Do laboratorium alchemicznego.
Chodź za mną.
Chyba tam musimy się udać. No to Lester, prowadź.
To się już więcej nie powtórzy. Kiedy? Mam już dość.
Olać ich. Kurde.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No przecież to jest jaranie po totalu.
Od razu wiedziałem.
Co oni tam z tego sapią? Nie ledwo co pewnie potrafią gadać przez to, że są tak najarani.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jezus, co oni tutaj odwalili z tym całym obozem? Au, troszeczkę po oczach daje.
W dzisiejszych czasach
Dzięki.
Na górze tej drabiny znajdziesz laboratorium alchemiczne Cor Kaloma. Tu na dole rezyduje Fortuno, handlarz zielem. Zaczekam na ciebie tutaj. Tylko nie marudź zbyt długo, bo wrócę do Baal Namiba.
Spoko.
Pewnie masz rację.
To z tobą nie pogadam.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To może...
Chodź bliżej. Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Wow. Co to za prezent?
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar. Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić.
Spoko.
Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Chcę coś kupić.
Chcę coś kupić.
Czego szukasz? A może chcesz coś sprzedać?
W tej historii musi być jednak ziarno.
Bryłka rudy z...
Lepiej się do tego nie mieszać. Zawsze to samo. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. <laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czyli tego tu nie sprzedam raczej.
To się już więcej nie powtórzy.
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Myślisz, że...
Dostałeś już dziś swoją porcję. Jeśli chcesz więcej, będziesz musiał zapłacić. Najlepiej przyjdź jutro.
Oj tam, oj tam.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Koniec.
Nie, ja bym chciał ten. Czy tu ewentualnie mam tego.
Pewnie masz rację.
Dobra, pójdźmy tu do góry. A chcę wiedzieć, czy ten, już mogę i wracać do obozu tamtego, czy nie.
To się już więcej nie powtórzy. To się już więcej nie powtórzy.
Pogadajmy jeszcze z tym. A, to ochroniarz jest.
Myślałem, że to się Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czego chcesz?
Może nie było zbyt mądre.
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
O proszę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
Chciałbym wsiąść.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Chciałbym przyłączyć się do bractwa. Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy i to ty decydujesz, kto zostanie przyjęty.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie mam teraz czasu. Moje eksperymenty są zbyt ważne, bym mógł zawracać sobie głowę nowo przybyłymi.
Mam już dość.
Zdam się na osąd balów.
Może.
Jeśli oni uznają, że jesteś gotów, by do nas dołączyć, zgłoś się do mnie ponownie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Jeśli myślisz, że...
Nie, no i tak nie ma ten, chyba nie ma opcji, żebym teraz okradł, bo on tutaj stoi.
Myślałem, że w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Hops. Oj tam. No dobra. <laughs> Fail. Zakończymy failem sobie. Myślę, że zakończymy ten odcinek, żeby nie był zbyt długi. Więc żegnam się teraz z wami i oczywiście zapraszam was do komentowania i łapkowania.